Mówi się, że legenda nie umiera nigdy. ZX Spectrum bez wątpienia taką legendą jest. Chociaż zbyt szybko pożegnał się ze swoimi wiernymi użytkownikami. Sam Coupe miał być, chciałem użyć słowa reinkarnacją Spectrum, ale tym razem nie użyję tego sformułowania, bo poprzednim razem, gdy to zrobiłem, spalił mi się zasilacz i dysk, na którym miałem wszystkie pliki do tego materiału. Tworzę ten odcinek drugi raz i jednego nauczyłem się: nie igraj z maszynami, bo one mają swoją duszę. I uważaj, co mówisz. Sam Coupe chciał być następcą Spectrum. Ostatni waleczny ośmiobitowiec, ale paradoks polega na tym, że Clive Sinclair nie miał nic z nim wspólnego, ale on sam nosił cząstkę DNA Sinclaira. Więc jeśli to oglądasz, to tym razem udało mi się złożyć ten odcinek i nikt się na mnie nie zdenerwował ku chwale Spectrum. Sam Coupe, komputer naszych marzeń, jak zatytułowany jest jeden z artykułów o Samie Coupe na forum z PC.pl poświęconym komputerom Clive'a Sinclaira. Tytuł zacny, również jako wiodący motyw tego odcinka. Żeby zrozumieć, o co tyle zachodu i czym był sam Coupe, trzeba by było cofnąć się do roku 86, jeszcze przed wejściem na rynek Spectrum Plus 2. Super Spectrum miał być komputerem samego Alana Sugara, założyciela firmy Amstrad. Ale Alan Sugar bardzo szybko uciął ten projekt. Pewnie chodziło o koszta, które były bardzo ważne w tym czasie. Pamiętajmy o tym, że Sugar przejął firmę, która chyliła się ku upadkowi. Prasa zachwycała się tym komputerem. Miał posiadać zaawansowany układ graficzny, który miał go zbliżyć nawet do Amigi. Prasa Sinclaira od razu nazwała nadchodzący komputer Amigą za 200 funtów, co było bardzo przewrotnym stwierdzeniem, bo on sam miał być 8-bitowcem, a Amiga była 16-bitową maszyną. Jednak, jak przystało na bardzo dobrego 8-bitowca, miał posiadać procesor Zilog Z80H, czyli najszybszy z rodziny Z80, który był taktowany zegarem 6 MHz w porównaniu do 3 MHz Z80A ZX Spectrum. Oprócz świetnego układu graficznego, który miał generować grafikę jak w Amidze i miał posiadać tryby podobne do 16-bitowego komputera Sinclaira QL z trybem 512 na 256 pikseli i z równie ciekawym trybem 256 na 212 pikseli przy 64 kolorach. Dziennikarz zarzekał się też, że pamięć graficzna będzie większa niż w samej Amidze. Super Spectrum chwalił się świetnym układem dźwiękowym, który miał być wykorzystywany przez muzyków.
Super Spectrum według dziennikarza Sinclair User posiadał standardowo 128 KB pamięci RAM. Połowa tej pamięci była dedykowana do tworzenia grafiki i podobno można było tą pamięć rozszerzyć do aż 1 MB. Kompatybilność z 48-kilobajtowym modelem to już musiał być standard, jednak w artykule zarzekano się, że też tak będzie. Wtedy większość oprogramowania była pisana właśnie w tym trybie. Super Spectrum miał spowalniać procesor do 3,5 MHz, a układ graficzny miał się dostosować do starszego oprogramowania. Oprócz tego dziennikarz pisał, że sporo ROMów komputer standardowo będzie przechowywał, jednak te podobno będą pochowane dla zwykłego użytkownika domowego. Tutaj też dziennikarze pisali o kompatybilności wstecznej ZX Spectrum 128, której być nie miało. Dziwnie przy tym wszystkim wyglądał wbudowany magnetofon, bo kto chciałby korzystać z tak wolnych nośników kasetowych przy takich parametrach sprzętowych? Jednak, jak już mówiłem, nic z tego nie wyszło i ostatecznie zamiast Super Spectrum pojawił się na rynku Spectrum Plus 2, a potem Spectrum Plus 3, które niewiele różniły się od poprzednich modeli sprzętowo. Ale o nich mówiliśmy już w poprzednich odcinkach historii firmy Sinclair i Amstrad. W 1986 roku dwoje byłych pracowników Sinclaira, którzy odeszli jak wielu inżynierów w tamtym okresie, bo nie widzieli dla siebie miejsca w upadającej firmie Sinclair. Z drugiej strony wielu inżynierów Sinclaira musiało odejść, bo nie byli mile widziani przez szefa firmy Amstrad, który wolał swoich własnych ludzi, dzięki którym, jak uważał, przywróci firmę na właściwe tory. Ale to nie temat na ocenianie kogokolwiek. Alan Sugar i jego Amstrad zrobił wiele, również wiele, by komputery Sinclair mogły chociaż chwilę dłużej pożyć na rynku komputerów. A w tamtych czasach nikt nie był krystaliczny, ale temat ostrej walki korporacyjnej zostawmy na inny odcinek. MGT, tak nazywała się firma, którą utworzyło dwóch byłych pracowników Sinclaira. Bruce Gordon, wybitnie utalentowany inżynier, który miał zaprojektować przyszły komputer, i Alan Miles, utalentowany lingwista, który udzielał się jako pisarz książek lingwistycznych i instrukcji dla Clive'a Sinclaira. Dzięki niemu instrukcje stały się bardziej ludzkie. Jego przygoda z komputerami zaczęła się przypadkiem, kiedy to zobaczył, ile komputer może dać w dziedzinie edukacji. Od tego czasu jego fascynacja przybrała szybszego tempa. Bruce Gordon zajmował się peryferiami do komputerów Spectrum, także był obecny w tworzeniu komputera ZX Spectrum 128 i właśnie tak wyglądał ich początek w nowej, własnej firmie. Produkowali dobrej jakości peryferia dla komputerów ZX Spectrum, ale oni chcieli czegoś więcej.
I już w 1986 roku zaczęli pracę nad wyjątkowym komputerem, który miał zamieszać na rynku nie tylko 8-bitowców. Jednak był jeden wielki problem, nie posiadali tak wielkich fabryk, by sprostać produkcji nowych komputerów. Nie posiadali odpowiednio wielkiego zaplecza finansowego, by zacząć tak ogromną produkcję. Jednak to ich nie powstrzymało. Chcieli wyprodukować komputer podobny do Super Spectrum, taki, który będzie prawdziwą konkurencją dla nadciągających komputerów nowej generacji, takich jak Atari ST czy Amiga. Również chcieli, by ich komputer wywalczył sobie miejsce na rynku królujących 8-bitowców, takich jak komputery Commodore 64 czy 128, czy komputery Atari, które także dobrze radziły sobie na rynku, ale w tym momencie ich czasy już powoli przemijały. Jednak świetne ceny, za które można było je kupić, napawały do optymizmu, że ciągle wiele użytkowników i tych domowych, i profesjonalnych będzie chciało je kupywać. Ilość oprogramowania na nie była ogromna. Można było wybierać spośród różnego rodzaju większych czy mniejszych studiów. Również wielu amatorów pisało swoje gry czy programy. Komputery Atari czy Amiga były cały czas bardzo drogie. Ich ceny były tak wysokie, że prawie nikt z użytkowników domowych nie mógł sobie na nie pozwolić. Nawet hasło Jacka Tramiela, moc bez wysokiej ceny, nie przemawiała za bardzo do ludzi. Wszyscy, jak to powtarzam, przy okazji każdego 8-bitowca ciągle byli przekonani, że 8-bitowa technologia wystarczy. I tak wtedy wystarczała. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że nieduże instytucje jak kościoły, sklepy czy na przykład małe posterunki policji bardzo ceniły sobie 8-bitowe, niedrogie komputery i to, co dzięki nim mogły zrobić. Jednak kiedy ceny mocno spadają, nastawienie użytkowników też się zmienia. Sam Coupe miał bardzo małe okno, by wskoczyć w odpowiedniej porze i zacząć mieszać na rynku, bo już niedługo mogło być zbyt późno na jakąkolwiek rewolucję. Następca ZX Spectrum dla Bruce'a Gordona i Alana Milesa to był oczywisty krok, skoro oboje największą styczność mieli właśnie z tymi komputerami. Ale to również oznaczało kompatybilność z oprogramowaniem istniejącym, które już najlepsze czasy niestety miało za sobą. Ale to była mała cegiełka do tego, by zapewnić mu sprzedaż, bo wszyscy w MGT zdawali sobie sprawę, że bez odpowiedniego oprogramowania ich nowe dzieło, dla którego będą musieli poświęcić wszystko, szybko stanie się tylko opowieścią o komputerze, który mógł coś zdziałać. I właśnie już w czasie projektowania nowego komputera zaczęto rozmowy z największymi studiami, by te stworzyły chociaż kilka gier na premierę Sama Coupe. Jednak rozmowy były, delikatnie mówiąc, kompletnie bezowocne.
Ocean, Codemasters, Activision, US Gold, Microprose. Ze wszystkimi podjęto rozmowy, jednak odpowiedzi były jednoznaczne. Wszyscy w tym momencie zaczęli się skupiać na 16-bitowcach i nie chcieli poświęcać własnych budżetów na komputer, którego jeszcze nie było. Jednakże kiedy już miał powstać prototyp, to wszyscy mieli rozważyć współpracę. Projekt zaczęto od doboru procesora. Rozważano Motorola 68000. To był procesor, który był użyty również w Atari ST i Amidze, ale on okazał się zbyt drogi. Wybrano procesor Zilog Z80B, który był taktowany zegarem 6 MHz. I to był najsłabszy element całego zestawu. Bo sam Coupe prezentował się jako nowoczesny komputer o bardzo niecodziennej bryle, która, jak mówił Bruce, została zaprojektowana, by jak najbardziej wygodnie można było z niego korzystać. Jednak ten komputer według wielu użytkowników wyglądał, jakby był zrobiony tył naprzód, ale jego klawiatura złożona z 72 klawiszy była dobrze oceniana przez ówczesną prasę. Była to klawiatura membranowa, ale posiadała dobry skok klawiszy i w porównaniu z klawiaturą Spectrum był to na pewno krok w przód, chociaż nieraz słyszałem głosy użytkowników, że klawiatura sama Coupe w ogóle im nie leżała. Wykonanie i plastik, z którego został zrobiony, było również nie najgorszej jakości. Jednak wewnątrz obudowy można było zobaczyć spory postęp. Wiele układów było zredukowanych i płyta główna tego komputera była minimalistyczna, a głównym powodem tego było cięcie kosztów. Bardzo dużo w tej redukcji pomógł zintegrowany układ ASIC, który zawierał aż 10 tysięcy bramek, które były programowalne według instrukcji sama Coupe. Był to nowoczesny układ typu ULA, który był montowany w komputerach ZX Spectrum. Czyli można powiedzieć, że sam Coupe miał DNA tego komputera. Dodatkowo posiadał standardowo na początku jego życia 256 KB pamięci RAM, które można było powiększyć do 512 KB. Wszystkie źródła piszą o możliwości powiększenia tej pamięci do 4,5 MB, ale ja nie spotkałem się z modelem tego komputera, który by miał aż tyle pamięci w tamtym czasie. Sam standardowo posiadał wbudowany interfejs dysków. Również mógł obsłużyć dodatkowy napęd, który można było zmieścić w jego obudowie. Również posiadał port na magnetofon podobny do tego z ZX Spectrum. Ale to, co miało go wyróżniać, to nie był minimalistyczny design jego podzespołów i płyty głównej, która wyglądała bardzo ciekawie, a dwa układy Philipsa i Motorola, które wybrał Bruce Gordon, inżynier MGT odpowiedzialny za stworzenie pierwszego prototypu Sama, którego stworzył własnoręcznie dzięki lutownicy.
Niedawno udostępnił zdjęcia tego prototypu, które teraz możecie zobaczyć. Był to finalny prototyp, oczywiście były jego inne wersje, które są widoczne w tym oto artykule. Wracając do jego układów, to one właśnie miały pozwolić mu na konkurencję z Amigą czy Atari ST. Bruce zrobił jedną dobrą rzecz. Nie chciał projektować własnych układów, bo wiedział, że to potrwa zbyt długo, więc kupił gotowe, na przykład układ ASIC zrobiła dla niego firma Fujitsu. Układ graficzny MC1377P był procesorem graficznym, on był odpowiedzialny za tak ładną grafikę, jednak generowaniem obrazu zajmował się układ ASIC, tak samo jak połączenie procesora Z80 i układu ULA w ZX Spectrum. Sam Coupe posiadał 4 tryby graficzne z paletą 128 kolorów. Jego tryby widzicie teraz na ekranie. Były to tryby bardzo zbliżone do komputera Atari ST, co było sama plusem. Sam potrafił wyświetlać naprawdę ładną grafikę. Może nie była tak wspaniała jak na Amidze, ale konwersje różnych gier z Amigi czy Atari ST były możliwe bez wielkiej straty graficznej. Sam wyświetlał obraz w standardzie kolorów PAL. Sam również posiadał układ dźwiękowy Philipsa SM1099, który miał sprawić, że komputer będzie budżetowym kombajnem dla muzyków. Dzięki temu, że posiadał odpowiedni port MIDI. Posiadał 5 kanałów i 8 oktaw i generował dźwięk stereo. Sam Coupe był także dobrze wyposażony w porty. Posiadał przycisk włącznika na tyle obudowy, również przycisk break, który miał umożliwiać wyjście z programu, który aktualnie się zawiesił. Do tego dodatkowy przycisk reset. Posiadał też porty dla monitorów, czy również miał możliwość podłączenia do telewizora. O dziwo modulator znajdował się w zewnętrznym zasilaczu. Nigdy i nigdzie nie widziałem podobnego rozwiązania. Posiadał też port joysticka w dobrym starym stylu Atari. Podobny interfejs występował w komputerach ZX Spectrum. Port myszy i port pióra świetlnego, jak i pistoletu świetlnego też tutaj uświadczymy. I także jak w ZX Spectrum jeden port potrafił pełnić nie tylko jedną funkcję. Dodatkowo audiofile mogli podłączyć słuchawki bezpośrednio do jednego dedykowanego portu DIN. W tamtych czasach wtyczka DIN była szeroko używana w przemyśle audio. Użytkownik też mógł dokupić stację, która już była w odpowiedniej obudowie, którą produkował dla MGT Citizen. Należy też do zestawu portów doliczyć port na przyszłe rozszerzenia. Jak opisywała firma MGT, jest to port na rozszerzenia, których jeszcze nie wymyślono, a w przyszłości będą.
A jeśli chodzi o system operacyjny, to wielu mogło się spodziewać okienkowego, zważywszy, że już w momencie jego projektowania i przyszłej premiery takie systemy były na rynku, jednak Bruce i jego współpracownicy nie zdecydowali się na takowy. Skorzystali z pomocy byłego pracownika Sinclaira, który użyczył im swój Beta Basic, który własnoręcznie napisał, już pod szyldem swojej własnej firmy produkującej oprogramowanie. Andy Wright i jego firma Betasoft dostarczyli bardziej zaawansowany Basic od Sinclaira i przyjemniejszy przy programowaniu dzięki nowym funkcjom ułatwiającym pisanie programów w systemie, który już odchodził niestety do historii. Dzięki tym parametrom sam Coupe był luką pomiędzy 8-bitowcami a 16-bitowcami. Bruce Gordon, udzielając wywiadów do jednego z czasopism przy okazji recenzji prototypu, starał się własnymi słowami zareklamować Sama Coupe. Powiedział wtedy: staraliśmy się wyciągnąć całą magię ZX Spectrum podczas tworzenia Sama Coupe. Jednak jego słowa brzmiały jak niedocenienie prawdziwych możliwości tego komputera, używając Sama Coupe tylko jako emulatora. To tak jakbyśmy korzystali z tylko jednego biegu, jeżdżąc każdym autem. Oczywiście wielokrotnie powtarzał, że oprogramowanie Spectrum będzie lepiej wyglądało i lepiej brzmiało. I tak był też reklamowany głównie w prasie, która wspierała do niedawna Sinclaira i pisała o ostatnich komputerów Amstrada, które korzystały z architektury ZX Spectrum. Komputery plus 2 plus 3 już zbliżały się do końca swojego życia, by w 1990 roku odejść na zawsze. Na placu boju pozostał sam Coupe, który chciał mieć przydomek Super Spectrum i tak też był reklamowany. Pierwsze słowa jego reklamy informowały, że jest w stanie w wyśmienity sposób odpalić prawie każdy program i prawie każdą grę w trybie 48 KB, ale również reklama informowała, że ten komputer potrafi generować świetną grafikę i dźwięk i może być używany do wielu nowych zadań, w przeciwieństwie do ZX Spectrum. Reklama również mówiła o wspaniałym robocie, który przeprowadzi każdego w instrukcji przez łatwy proces jego obsługi. Ale jak było naprawdę? Zacznę od dobrych wiadomości. Bardzo dobrej jakości peryferia do ZX Spectrum były szanowane i chętnie kupywane. Szczególnie ich interfejsy pozwalające podłączyć stację dysków do komputeru ZX Spectrum sprzedawały się na tyle dobrze, że ostatecznie pozwalały pokryć sporą część produkcji. Oczywiście Bruce i Alan jeździli też i pokazywali swój prototyp, by zdobyć jeszcze więcej funduszy i to się udało. Na początku odnieśli, można powiedzieć, pierwszy sukces, namawiając znanego szwedzkiego programistę Bo Jangenborga, który tworzył programy głównie dla Spectrum.
On napisał specjalnie dla Sama graficzny program. Była to rozbudowana odmiana programu do rysowania, tym razem jednak interfejs był okienkowy i w dość łatwy sposób można było wykorzystać możliwości graficzne komputera. Jeden program na premierę już był i kilka gier. Udało się namówić mniejsze studia. Wielkie firmy nadal nie chciały słyszeć o współpracy z minioną technologią, nawet w tak ciekawym opakowaniu. W 89 planowano, że Sam Coupe odważnie zaatakuje sklepy w święta Bożego Narodzenia. Prasa Sinclaira mówiła, że będzie kosztował tylko 150 funtów. Była to świetna cena, biorąc pod uwagę, że tyle oferuje. Ostatecznie zadebiutował z ceną 170 funtów. Jednak dla niego już w tym momencie robiło się powoli zbyt późno. Oprogramowanie Spectrum miało już ładnych parę lat i nawet jego użytkownicy powoli zaczynali się rozglądać za komputerami, które by mogły zastąpić leciwego Ziloga Z80 i 8-bitową technologię. Oprócz 16-bitowców były jeszcze komputery IBM kompatybilne z architekturą PC-ową. Zresztą Atari czy Amiga też takie produkowała. Było się nad czym zastanawiać, więc jeśli jeszcze Bruce i Ian chcieli coś zdziałać, musieli zrobić wszystko, by zaistnieć w te święta w 89 roku i niestety wszystko poszło nie tak. Pierwszym problemem był układ ASIC, którego MGT nie produkowało, tylko zlecało produkcję. To w dużej mierze doprowadziło do tego, że zaledwie 200 sztuk sprzedanych komputerów zasiliło rynek. To było zbyt mało, by mówić o jakiejkolwiek konkurencji i Sam Coupe musiał witać lata 90., stojąc już na prawie przegranej drodze. Już w tym roku komputery Atari ST kosztowały 200 parę funtów, a komputery Amiga były sprzedawane w specjalnych zestawach za niecałe 400 funtów. Wynik był prosty, lepiej było poczekać i trochę dołożyć do chociażby komputera Atari ST, który wyprzedzał Sama procesorem Motorola 68000, pamięcią RAM 512 KB, systemem okienkowym i sporą bazą oprogramowania. Dodatkowo, jeśli nowy użytkownik chciałby, żeby sam posiadał 512 KB RAMu, musiał zakupić rozszerzenie za 40 funtów, a dodatkowa stacja dysków kosztowała aż 90 ówczesnych funtów, co już przewyższało cenę Atari ST. 300 funtów było dość wysoką ceną za ciągle 8-bitowy komputer. Jak już mówiłem, nieporównywalnie lepsza Amiga kosztowała zaledwie 100 funtów drożej, a była przyszłościowym komputerem. Dodatkowe stacje, które można było nabyć, spóźniły się kilka tygodni i miały błędy, ale te na szczęście zostały w miarę szybko naprawione. Ale początkowe problemy ze zgodnością Sama Coupe ZX Spectrum Dołożyły kolejny gwóźdź do trumny Sama. Na początku wszyscy obiecywali 90% kompatybilności z dawnymi kasetami i oprogramowaniem ZX Spectrum. Potem zredukowano ten procent do 75%, a wielu ówczesnych użytkowników uważa, że nawet połowa programów dostępnych na ZX Spectrum na początku nie chciała działać na nowym Samie Coupe. Głównym powodem tego stanu rzeczy było to, że emulator Sama Coupe nie posiadał licencjonowanego oryginalnego ROMu ZX Spectrum, ale później pojawiały się inne emulatory zewnętrzne, które już posiadały licencjonowany odpowiedni ROM. Tylko czy to niezbyt późno, bo przecież nie ma nic gorszego niż sfrustrowani użytkownicy, którzy pisali listy do ówczesnej prasy wspierającej dawną firmę Sinclair. Nie lepiej wygląda sytuacja z dedykowanym oprogramowaniem. W ówczesnych katalogach trudno było szukać chociażby jednej wzmianki o jakimkolwiek programie, który jest bądź będzie wydany na Sama Coupe. Trudno to skomentować. Jednak mały cud nastąpił. Firma US Gold oznajmiła, że zamierza przeportować kilka gier na Sama Coupe. Powiedzieli wtedy, że to zajmie im kilka tygodni, bo pisanie programów na Samie to jak mieszanie kodu ZX Spectrum i grafiki z Atari ST. Tak twierdzili. Oficjalnie miało być to gra Strider, jednak w tamtym czasie nic z tego nie wyszło. Ale ci wszyscy, którzy zakupili Sama Coupe, czekali zapartym tchem na to, kiedy wyjdzie pierwsza komercyjna gra na ten komputer i stało się. W połowie 1990 roku oficjalnie wyszedł pierwszy taki tytuł. Nazywał się Defenders of the Earth od studia Enigma Variations. Cała mechanika i rozgrywka była żywcem ściągnięta z wersji, która rok wcześniej wyszła na ZX Spectrum, ale sama grafika miała dużo więcej detali i wyglądała dużo lepiej. Jednakże nikt wtedy nie pił szampana i nie celebrował tego sukcesu. Krąży pewna historia, że gdy przedstawiciel studia Enigma zadowolony zadzwonił do firmy MGT, oznajmiając zarządowi MGT, że gra została ukończona, dostali jedynie smutną odpowiedź. Przykro nam, ale projekt Sama Coupe został właśnie zakończony. I właśnie w tym momencie w firmie kończyły się pieniądze, ale nasi bohaterowie ciągle wierzyli. Potem jak firma MGT znikła z radarów, Alan Miles i Bruce Gordon, wierząc, że to się musi udać, pomijając już, że to był interes nieopłacalny od jakiegoś czasu, pomijając to, że Atari ST czy Amiga Były bardziej opłacalnymi komputerami i pomijając to, że na rynku już pojawiły się od nich lepsze komputery, to nasi bohaterowie ostatni raz założyli nową firmę, stawiając wszystko na jedną kartę. Sam Computers, tak się nazywało ich nowe dziecko. Dodatkowo powołali własne studio Revelations, które miało za zadanie produkować gry i oprogramowanie dla Sama. I wtedy udało się przeportować grę Prince of Persia, również grę Astro Ball, czy bardzo dobrze znany hit ZX Spectrum Manic Miner. Studio Enigma Variations dalej starało się wspierać Sama, inne bardzo małe studia, jednak baza użytkowników była zbyt mała, by przebić się do szerszej rzeszy fanów. 15 czerwca 1992 roku, po kilku miesiącach całkowitej ciszy i zerowej aktywności firmy, oficjalnie Sam pożegnał się ze wszystkimi, którzy zdążyli go polubić. Na zawsze. Pokazując po raz kolejny, że nadzieja umiera ostatnia, tutaj zawiodła jedna rzecz. Sam Coupe narodził się zbyt późno, do tego brak odpowiedniego zaplecza. Nigdy nie pozwoli na sukces komercyjny. Nawet Clive Sinclair był wspomagany przez brytyjski rząd, który dawał dużo pieniędzy, by jego firma mogła rosnąć. Tutaj zabrakło ogromnego zaplecza i pojawiły się problemy, o których dzisiaj mówiliśmy. Brak zgodności, układ ASIC, którego produkcji nie dotrzymała terminu firma, u której go zamawiano. Dzisiaj ten komputer jest ciekawym wynalazkiem, ale retro społeczność, z tego co zauważyłem, nie lubi określać go mianem Super Spectrum. Zdania na jego temat są podzielone, jednak dyskusje o nim nie milkną. Ale czy to był jego koniec? Nie, on ciągle walczył, chociaż już w nieco innej skórze. Gdybyście się kiedyś pytali, dlaczego nazywają go najbardziej walecznym ośmiobitowcem, to już macie odpowiedź. W 1993 roku firma West Coast Computers kupiła Sama i wszystko, co z nim związane, i wydała jego bogatszą wersję o nazwie Sam Elite z 512-kilobajtową pamięcią operacyjną. Jednak on sam był już tylko niszową ciekawostką, a jego prasa dedykowana przestała już istnieć. Takie czasopisma jak Sinclair User czy Your Spectrum już nie mogły go dłużej wspierać. Ale paradoksalnie przez chwilę był wspierany przez czasopisma, które ukazywały się w formie cyfrowej na dyskietkach, takich jak Sam Prime i Fred. Żeby było ciekawiej, wsparcie dla niego istniało dalej, a cyfrowe czasopisma istniały po to, by o tym informować. Czasopismo Fred było na tyle popularne, że stać ich było na kupienie licencji gry Lemmings i wydanie ich na ten komputer. W 1996 roku powstał pierwszy emulator Sama na Linuxie. Oficjalnie ciężko szukać liczb, w których sprzedał się sam, ale w przybliżeniu mówi się o 12 tysiącach sztuk. I tak jest to bardzo rzadki komputer. Widziałem go już na kilku kanałach i żałuję, że każdy, kto go ma, pokazuje go jako konsolę do gier, którą nie był do końca, ale to już inna historia, a sam był na pewno marzeniem, o którym warto mówić.